Co? Ustawiasz sobie? Masz tu karty?
Wiesz co, ja bym wziął.
Zabrać ci karty?
Poczekaj, nie, nie, nie.
No. Tak? Możesz na tego. I też możesz położyć tam. Tam nie. Zły kolor.
A, rzeczywiście.
Ale możesz trójkę na czwórkę.
Dzień dobry. Nie wiem, co powiedzieć.
Dzień dobry.
<laughs>
Nie no, długo się do tego filmu przygotowywaliśmy.
To tak, opowiadamy. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Birmie. Zrobiliśmy sobie zarówno wakacje, jak i
Słabość.
trochę pracy, bo przecieramy szlaki w Birmy, żeby tutaj przyjeżdżać z turystami. I chcieliśmy wam się przedstawić <laughs> i pokazać, z kim podróżujemy, bo nie jesteśmy tylko we dwóch, ale śmigamy tutaj z familią. Irek,
Krzysiek?
Dzień dobry, Filip.
Magda.
Thank you.
Marzena.
Karol.
Karol. Zagadka. Nie wiem, czy mogę.
Z cukrem wziąłeś?
Kto odgadnie, ile Karol ma lat? Zgrzewka browaru ode mnie.
80.
Karol, zepsułeś! <laughs> Karol ma 8 dych. I śmiga z nami wszędzie.
Od kwietnia będzie 80.
No i co? No i tyle.
połowy.
Jesteśmy w Birmie, przemierzamy w Birmę.
Czekaj, teraz będziesz miał równe 80?
Nie, 70 skończę w kwietniu.
Powrzucamy wam trochę filmików z Birmy.
1 kwietnia.
To za rok imprez.
Najlepiej wychodzą nam filmy przy piwie i przy whisky, a więc to będzie seria
No jak będę.
A co masz mówić?
Alkofilmów?
alkofilmów.
Powiedzmy to szczerze.
Seria alkofilmów.
<laughs>
<laughs> A więc co? Trzymajcie się i do zobaczenia
Był jeden.
To było na tyle, nie?
niebawem przy pierwszym alkofilmie.
Na razie.